Radio Złote Przeboje. Wanda dziewięćdziesiąt dwa i pięć F M w Krakowie.
Zajmujemy się teraz ważną sprawą. Rynek pierwotny czy wtórny, kawalerki czy wielopokojowe, długoterminowo czy na doby. To główne tematy konferencji pod nazwą Mistrz Wynajmu, która kilkanaście dni temu odbyła się w Krakowie i ściągnęła zainteresowanych tematem z całego regionu. Była tam także Kasia Hnat.
Radio Złote Przeboje. To był tydzień w Krakowie.
Jestem właścicielem firmy M-Blue Dawid Kałuski.
Jak wygląda edukowanie młodych ludzi, studentów, jeżeli chodzi o ten temat, którym się pan specjalizuje?
Sytuacja wygląda w ten sposób, że ja studiowałem równolegle na Akademii Górniczo-Hutniczej i na Akademii Ekonomicznej, teraz Uniwersytecie Ekonomicznym. Wiem, jakie są realia, jaka jest wiedza przekazywana podczas studiów. Mało kto pobudza studentów do myślenia, żeby wystartować z czymś innym niż w ogóle etat. Ci ludzie startują w etat, po prostu nie, nie cenią się. Często mało myślą o dodatkowych możliwościach, które mogą wykorzystać, takie jak właśnie inwestycje w nieruchomości. Często ich życie później skupia się na tym, że mają pracę, dom, pracę, dom, wakacje gdzieś w trakcie, są przywiązani do kredytów i no, na pewnym momencie mają brak jakiejś możliwości do rozwoju. Dlatego między innymi robimy jakieś prelekcje otwarte na uczelniach w Krakowie i ogólnie w całej Polsce, z takiej właśnie inteligencji finansowej, prawda? Wszystko zaczyna się od ogółu. Ja później akurat konkretnie tutaj, czy przy A G H, czy przy Uniwersytecie Ekonomicznym robię konkretne warsztaty, na których pokazuję właśnie, jak można przygotować się do inwestycji czy kapitałowej. Od czegoś trzeba zacząć, prawda? Zbierać jakiś kapitał, który później może posłużyć jako wkład właśnie w ten kredyt hipoteczny, o którym rozmawialiśmy wcześniej, czyli można pójść w stronę, w stronę tej nieruchomości. Może to być kapitał, który posłuży na uruchomienie jakiegoś własnego biznesu, tak? Albo na przykład na uruchomienie jakiegoś biznesu, nad którym nie musimy się zastanawiać, ale chcemy skorzystać z oferty z rynku, wykorzystać jakąś na przykład franczyzę, tak? Ogólnie spotkania są prowadzone informacyjnie, natomiast część tych rzeczy ja stosuję w praktyce i też prelegenci, którzy występują, pokazują po prostu, jak robią te rzeczy w praktyce, tak jak mamy tutaj na szkoleniu mistrza wynajmu dzisiaj, prawda? Biorąc pod uwagę to, że za te parę lat będzie na przykład dziesięć procent wkładu własnego, a kawalerkę z rynku wtórnego możemy kupić pomiędzy, powiedzmy w tym momencie sto pięćdziesiąt a dwieście tysięcy na przykład, no to potrzebujemy piętnaście do dwudziestu tysięcy na wkład własny, to na dobry początek, tak? Ja nie mówię, że student musi kupić taką nieruchomość rok czy dwa lata po studiach, ale właśnie może się do tego przygotować. Jeżeli rozmawialibyśmy, nie wiem, na przykład o tych piętnastu czy osiemnastu tysiącach na wkład własny, no to tak naprawdę można zacząć od kwoty pięć złotych dziennie, prawda? W horyzoncie na przykład dziesięcioletniego uskładania sobie kapitału i na przykład za dziesięć lat kupujemy taką nieruchomość w kredycie, więc to mogą być naprawdę niewielkie kroki. Ważna jest systematyczność i konsekwencja, prawda? A jeżeli chodzi o stopę zwrotu, czyli drugą część pytania, to wygląda to w ten sposób, że w przeliczeniu generalnie taka kawalerka przy kredycie spłaca się tak naprawdę od pierwszego roku, takie jest założenie, prawda? Czyli ta inwestycja jest cały czas finansowana z źródła zewnętrznego poprzez na przykład najemcę, tak? Efekt tutaj nie ma być taki, że my od Drugiego, trzeciego roku takiej inwestycji żyjemy z tego. Efekt ma być taki, że wykorzystaliśmy naszą zdolność pod kredyt, mamy ten kredyt, najemca go spłaca i za dwadzieścia dwadzieścia pięć lat w różnym okresie czasu ta nieruchomość jest spłacona. Wtedy na przykład z takiej kawalerki mamy siedemnaście osiemnaście tysięcy złotych rocznie zwrotu, czyli to może być, nie wiem, dodatkowy tysiąc, dodatkowe półtora tysiąca miesięcznie, nie wiem, na życie, na przyjemności, raz w roku na fajne wakacje, ale oprócz tego mamy nieruchomość o rynkowej wartości, prawda? Więc możemy, jeżeli mielibyśmy taką chęć czy potrzebę, sprzedać tą nieruchomość i przerzucić ten kapitał na przykład w biznes. Pojawiają się po prostu możliwości, które ma ta osoba, która podjęła te pierwsze małe kroki, a nie ma jej ta, która tego nie zrobiła, prawda?
Pracuje pan z młodymi ludźmi, ze studentami, uczy ich pan, jak to robić, ale tak w praktyce później okazuje się, że kto częściej podejmuje takie decyzje? Właśnie ludzie młodzi, absolwenci uczelni, czy może starsi, bardziej doświadczeni?
Na rynku kapitałowym działam od jakichś pięciu lat. Mam różnych klientów w swoim portfelu, prawda? Na pewno ludzie młodzi są bardziej otwarci na możliwości. Ludzie po trzydziestce na przykład, czy po czterdziestce mają jakieś doświadczenia z pokoleń, które gdzieś były przed nimi.
To jest radio Złote Przeboje. Wanda dziewięćdziesiąt dwa i pięć F M w Krakowie.
Tajemnice dobrego wynajmowania mieszkań, które wcześniej się kupiło, jakie mieszkanie kupić, kawalerkę czy wielopokojowe, jak to prawnie wszystko załatwić. Sprawdzała to nasza reporterka Katarzyna Hnat, uczestnicząc w konferencji Mistrz Wynajmu, która kilkanaście dni temu odbyła się w Krakowie. Do jej relacji wracamy za chwilę. A u nas także już za moment bardzo ciekawy temat. Mamy bliźniaki w Krakowie, które dostały się do osobnych przedszkoli, oddalonych od siebie o pół godziny drogi. Rodzice mają kłopot, urzędnicy rozkładają ręce, bo dziecko w nowym systemie jest tylko numerkiem. Do sprawy wracamy za kilka chwil. Teraz Katarzyna Hnat.
Radio Złote Przeboje. To był tydzień w Krakowie.
Zamiast, nie wiem, słuchać czy doradzać się kogoś, kto w tej branży inwestycji jest, funkcjonuje i działa rzetelnie, bo oczywiście jeżeli rozmawiamy o finansach, pewnych analizach, to wymagana jest licencja Komisji Nadzoru Finansowego, prawda? To się wiąże z jakąś rzetelnością, odpowiedzialnością za to, co się mówi. No rynek finansowy jest to rynek ciężki, prawda? On jest dość mocno zepsuty przez, nie wiem, różne firmy, które przez x lat sobie funkcjonowały. I młode osoby niekoniecznie zwracają uwagę na to, co, nie wiem, było, tak? One mają świeże umysły otwarte, potrafią podejmować już jakieś prywatne decyzje. Ja akurat mam bardzo dobre doświadczenie, jeżeli chodzi o studentów czy ludzi zaraz po studiach. Natomiast jest to zawsze jakiś odsetek, tak? Nieliczny w stosunku do całego społeczeństwa, prawda? Moja zasada jest taka, żeby możliwości pokazywać wszystkim i po to na przykład robimy te turnieje czy konferencje na uczelniach. Po takich turniejach czy konferencjach zostaje, nie wiem, powiedzmy dziesięć procent zainteresowanych ludzi, prawda? Z całego ogółu powiedzmy zostaje jakieś dziesięć procent zainteresowanych ludzi, którzy powiedzą, ja chcę iść w stronę biznesu, ja chcę iść w stronę nieruchomości, ja chcę po prostu gromadzić na razie cokolwiek, bo nie wiem, w którą stronę pójdę. Tak to wygląda.
Ochowicz Lidia, firma Forcom.
Pani specjalizuje się, z tego co wiem, w inteligentnych domach. Na czym to polega?
Inteligentne budynki to generalnie takie, które spełniają nasze oczekiwania, jeżeli chodzi o elektronikę. Czyli na przykład załóżmy, ma pani na tyle poukładane życie, że wstaje pani codziennie o siódmej rano. Dajmy na to, jest zima, ma pani piec, trzeba ten piec załączyć i można to ustawić tak, że po prostu o szóstej rano ten piec się sam włącza, na przykład tylko w łazience i w sypialni i pozostałe pomieszczenia mogą być nadal nieogrzewane. To jest takie dopasowywanie pewnych funkcji, które są zazwyczaj w domu, do własnych potrzeb.
Co jeszcze możemy zrobić oprócz tego pieca i ogrzewania?
Wszystko. Ogranicza nas jedynie nasza wyobraźnia tak naprawdę.
Mogę sobie zaprogramować na przykład, że o szóstej trzydzieści włącza mi się ekspres do kawy albo czajnik elektryczny. Już mi się gotuje woda, podczas gdy ja, nie wiem, jestem budzona przez radio, które też się włącza samo.
Tak. Tylko że wtedy w tym czajniku powinna być woda, bo wiadomo, że jak się włączy prąd, a nie będzie wody, to można sobie czajnik zniszczyć, ale tak jest to do realizacji.
Jak to działa? Ile to kosztuje? Czy to jest bardzo droga inwestycja?
Teraz nie. Kiedyś było takie założenie, że jeżeli dom miał być inteligentny, to są jakieś kilometry kabli, drogi projekt, że praktycznie sam system domu inteligentnego kosztował tyle samo, co dom. W tej chwili jest to wydatek dużo, dużo mniejszy. Zrobiliśmy taką przykładową prezentację, że dla domu bodajże dwieściepięćdziesięciometrowego system, z, który obejmuje zarządzanie oświetleniem, ogrzewaniem, oświetleniem ogrodu, nawadnianiem ogrodu, monitoringiem, alarmem, czyli taka kompleksowa usługa, zamknęło się wszystko w dwudziestu pięciu tysiącach. Najmniejszy system, jaki pamiętam, to był taki, że klient kupił sobie centralę do tego domu, bo wymagana jest centrala, która obsługuje wszystkie te urządzenia i jak gdyby za pomocą jej można pewne funkcje zaprogramować. I dwa moduły do wyłączników do gniazdek. Po prostu nie chciał, żeby dzieci po dwudziestej drugiej sobie korzystały z komputerów. Więc on, to był taki naj, najmniejszy system, czyli centrala, dwa moduły do wyłączenia. I tak naprawdę system można budować na podstawie tego, co kto potrzebuje. Czyli na przykład nie wszyscy chcą korzystać z zarządzania ogrzewaniem, ale chcieliby na przykład jakieś zarządzanie światłem mieć pod, w jakimś biurze na przykład. Tak naprawdę system buduje się na podstawie zapotrzebowań klienta. To nie musi być duże, żeby to miało dwadzieścia pięć tysięcy kosztowało, może na przykład kosztować trzy tysiące i spełniać wszelkie wymagania klienta. Co lepsze, system jest przenośny, czyli na przykład montujemy go w jednym mieszkaniu, a potem chcemy się przeprowadzić, to możemy ten system równie dobrze zabrać ze sobą. Wtedy trzeba pewne funkcje tam wykonać, żeby, żeby urządzenia jak gdyby na nowo się widziały w tym, w tej sieci.
A proszę mi powiedzieć, czy ludzie, którzy kupują mieszkania pod wynajem, myślą też o takich systemach inteligentnych mieszkań, takich systemach, które właśnie wszystko to koordynują?
Myślę, że tak, ale tutaj głównie pod kątem zamków do drzwi.
Do spraw związanych z wynajmem i kupnem wracamy za kilka chwil.
To jest radio Złote Przeboje. Wanda dziewięćdziesiąt dwa i pięć F M w Krakowie.